To pokazać. Tak, żeby było na jednym pliku.
Skibidi.
O.
Mm.
Nie mówię jakby co o was, tylko o mojej grupie klasowej, nie?
Halo. Halo, halo, słyszysz mnie, widzowie? Halo? Dzisiaj ogólnie taki króciutki, bardzo krótki live, bo chcę was, osoby, które się obraziły przez, znaczy wkurzyły się jak was z tymi, jeśli chodzi o tamten film, najnowszy z tymi zmianami, to przepraszam was, jeśli chodzi o tamten film, mój najnowszy, z tym, że żartowałem sobie, że się nabraliście.
Przepraszam was po prostu. Już nie będę tak robił. To była tylko jedna taka sytuacja, tylko taka jedna sytuacja. Wiem, że was nabrałem. Mam nadzieję, że się nie obrazicie na mnie. Może, że moje przeprosiny są wystarczające. No i dobrze. Jak ktoś jest na live'ie, to może coś napisać.
Ej, słuchaj, Marcin,
Co?
bo ja mam full serwerów i ja będę musiał usunąć jeden serwer. Ja usunę ten serwer, co miał być na odcinek z plemionami.
O nie.
Ale ja mam dane tego serwera, spokojnie.
A, to spokojnie.
Ej, Kaczka, to wszystko na 1.12, nie? 1.12.2.
Co się z moim komputerem dzieje?
Tak, ale zaraz będzie jeszcze serwer robię.
Dobra, jest jedna osoba na live'ie.
Już wyciszę się znowu.
Okej, papa. Czekamy. Dołączę do ciebie. Albo nie, nie grasz nic, okej. Chyba nikogo nie ma.
Do mnie?
No tylko jedna osoba jest na live'ie. Chyba pewnie dlatego, bo jest taka godzina, że 19, mało osób. Już 5 minut temu rozpocząłem live'a. Dobra, chyba sobie potańczę. Najbardziej chyba to mi daje. Ej, pokażę ci taką jedną grę. Taka przyjemna.
Nie?
No.
Czekaj, aby pobierę te wszystkie mody, dobra?
Oki. Komputerze, proszę masz nie wybuchnąć. To nie jest ten dzień. Poszukaj sobie jakiegoś innego dnia. Co ja miałem napisać? A, dobra, mam. Chociaż są jakieś muzyczki.
Ojej, komputerku mój, proszę cię, nie zabij się. Tego mam. Co? Co, komputerze? Teraz chcesz mi wybuchnąć? Tak, tak. Wybuchaj sobie.
Marcinek czuje się samotny, więc gada do komputera, nie?
Co powiedziałeś?
Ej, Marcinek czuje się samotny, więc gada do komputera.
Nie, nie gadam.
Ja nie.
Tylko mogę ci powiedzieć, o co chodzi. Po prostu nie chcę, żeby mój komputer wybuchnął.
Wiem, ja też tak czasem mam, że mój komputer postanawia sobie się skraszować.
Może polecić nawet w powietrze. Kurde, chyba ten live będzie, że nikt nie pisze na tym live'ie. Pierwszy live, na którym nikt nic nie pisze. Ile tego wszystkiego jest? Muszę...
No, mogę wbijać do Robloxa, już wybieram wszystkie mody.
Co?
Mogę wbijać do Robloxa.
O, witam. Idę do ciebie. Czy ktoś coś napisze na...
Co?
Co?
Ej, ja idę ze dwóch.
Widzicie? Zobaczcie, na którym levelu jestem. 104 level. <gasps> Aha, aha. Nie patrzyłem teraz na komputer tak to. Ojeju, to ten live, to ten live. Nikt nie pisze na tym live'ie. To ten live. Za późno po prostu. Taki jest powód. Za późno po prostu. Powiem wam od razu. Zawsze, może jakieś tam przygotowanie mam do live'a. Ale jeszcze dla osób, które nie słyszały, przepraszam za ten mój najnowszy film, że was nabrałem z tym i to był żart z tym, jak to się, z tym usunięciem kanału i prywatne wszystkie filmy. Przepraszam, mam nadzieję, że mi wybaczycie. Uch. O, witam Xkolet 55. Dzisiaj taki po prostu na spontanie live i też chciałem po prostu wam powiedzieć, bo jak większość osób wie, na moim najnowszym filmie, jakbyś ty nie wiedział, Xkolet i inni widzowie, to na moim najnowszym filmie mówiłem, że usunę kanał i że wszystkie moje filmy na prywatne. No i to był żart. I przepraszam was za ten beznadziejny żart.
Sztuka rysowania papug, przepraszam. Widziałem, co napisałeś. Przepraszam. Mam nadzieję, że mi wybaczysz. Ale czy kaczka tu istnieje? Aha. O! Mam nadzieję, że mi wybaczycie i nie będziecie już obrażeni. Mam nadzieję, że sztuka rysowania papug, bo napisał albo napisała, że ja no, że gram na emocjach i przepraszam za tamto. No ale nie usunę tamtego filmu, dlatego, bo to był taki jakby film informacyjny, co się dzieje na kanale. Też widzieliście chyba nowy baner kanału. Od razu powiem, cały baner kanału jest na telewizorze, możecie zobaczyć cały baner kanału, a na telefonie i na komputerze kawałek, bo to tylko tak próbowałem. Halo. Aha. I to jest It's Raining Tacos? Nie, nie ma. Nie ma It's Raining Tacos. O, cześć Glitchet, witam, witam. To jakby się... Wiesz, o co chodzi. Po prostu niektóre osoby... Ja tu chciałem live'ika włączać, ale chwilę zostanę. Zapomniałem, że ty robisz live'a! Glitchet, sorry! Zapomniałem. O, zapomniałem, że robisz live'a. Ale się trafiło, kurde. Takie pytanko. To na pewno nie możesz na tego Discorda wejść? Żebyśmy mogli na tym live'ie razem pogadać. Glitchet. Bo fajnie, jakbyśmy mogli po prostu na tym live'ie razem pograć po prostu. Bo tylko tak naprawdę, no w sumie to mogę teraz, wcześniej nie mogłem. A rozumiem, no to tak jak umawialiśmy się, to jak to było, na którym serwerze? Na Gadanko? Czekaj, czekaj, zastanowię się. A tak, serwer Gadanko i kanał głosowy na live. Ale raczej będziesz wiedział. O, dobrze, dobrze powiedziałem, super. Powiem ci, że ja jestem fanem tej gry, można powiedzieć, bo po prostu lubię sobie potańczyć w tej grze. Uspokaja mnie to.
O nie. O nie, opuścili mnie, kaczka nie jest aktywna, tylko nie to. Opuścili mnie. No trudno. Trudno, mieliśmy nagrywać odcinek z Minecrafta, a chyba dupa. Z tego. Przepraszam za moje słownictwo. Oj, co to jest? <gasps> Ha, gdzie jest druga osoba? Gdzie ty tutaj? Nie ma nikogo. To... Kto tu przyszedł? A, kaczucha. Za chwilę kończę live'a. Jakby co, kaczucho. Bo Glicze też będzie miał swojego live'a. Ej! Co? Co to jest? O, nie byłem jeszcze tutaj. Nowe miejscowości. Uuu, ciekawie. Ale trochę nudno. Mogli to lepiej troszeczkę zrobić. Ja muszę lecieć. Pa! Miłego dnia! Xcolet 55. A po prostu będę mówić Kolet. Będzie łatwiej. Szybciej. Dobra, Glitchet, to może ile ten live trwa? 16 minut. Glitchet, kiedy u ciebie live? Ja z tego co wiem, to za chwilę, jak ja skończę live. Glitchet będzie robił live'a tak za chwilę, po mnie. No tak, czyli tak około po mnie. Czyli zapraszam, bo ja też będę. U. Ciekawost. O, co to jest? Uuu, ciekawe. A tutaj nikogo nie ma, halo. Tu chyba tych miejsc w ogóle, okej, będę. Dobra, wychodzę stąd. Około po mnie ciekawe. Czekaj, czekaj, około po mnie. Ciekawe. Ciekawie to brzmi. <laughs> Masz rację, masz rację. Co to jest? A, możemy kupić swój boombox. Ile robuxów? Nie, to za dużo, ja jestem spłukany. Jestem spłukany. Ło. Na podstawie emotek, które wysłałeś Xcolet. Możecie, ej, mam pomysł. Wysyłajcie emotki, ja będę robić do tego miny, no dźwięki ogólnie, bo nie widzicie mojej miny. Alo. O. Hello! Nie wiem, czy dobrze zrobiłam.
XD, co tu się dzieje? Dobra, tak 15 kończymy live'a. O, dołączę się do niego. Co on robi? Nie, jestem uwięziony. O. Mocne. O Jezus. O. O. Ła! Nie. O. O, o, o. Eł, eł. Ete! <laughs> Co to? <laughs> Dobry pomysł zapodałem. Właśnie taki dobry jest pomysł, żeby... 113 level? Ciekawe ten live. No. Nie spodziewałem się. Właśnie to jest takie ciekawe, że oprócz grania w Robloxa i takie gry, można na live'ach na przykład... Dzięki, dzięki, dzięki. Można na przykład robić różne wyzwania od widzów na przykład. Glitchet. Albo nie, ty będziesz czytał komentarze. No jak będziesz potrzebował, to jak będziemy gadać za chwilę, to będę ci komentarze czytał. Bo wiem, że tam dużo komentarzy masz. Ja mam chill. Dobra. Dobra, jeszcze 2 minuty. I... Wow. O, e, o. YouTube. Witam, witam. Kacper, Wiak. Co taki krótki live? No bo Glitchet za chwilę będzie miał live'a, a też będę na live'ie u Glitcheta. Wiem, że krótki. Wiem, wiem. Akurat prawie na końcówkę się załapałeś, Kacper Wiak. Akurat. Wyłącz. YouTube to brzmiało najlepiej. <laughs> Co to jest? Uuu, ciekawostka. Ciekawe. Uuu, hu, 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 hu. Pierwszy raz tu jestem. Jakby co, Kacper Wiak, dlatego jest taki Glitchet, a będziesz odpowiadać na moje komentarze? To na postach zadawaj pytania.
A czekajcie, muszę wam o czymś powiedzieć, bo tak to będzie więcej pytań od jakichś osób. Na karcie społeczność, na społeczności, na którymś tam moim poście możecie zadawać pytania do Aqua, w którym będzie Glitchet, Serek i Kaczuszka. Prosto z Polski. Aha. Gdyby się okazało, że to ma prawa autorskie. O. Mhm. Raczej będzie, bo ostatnio jak grałem w tą... O nie, będą mam prawa autorskie, niestety. Och. Te głupie prawa autorskie.
Fly and
O!
My bestie and your bestie. You and me belong together like cold ice tea.
O, Konga. Ciekawostka.
Fly her across the
O, Maluma. Czy byłem ślepy? Dobra, kończymy za... Ojej, miałem 15 kończyć. Hi, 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 hi. To za 2 minuty. Nie, za minutę, bo jeszcze Glitchet musi się naszykować.
Dobra, kończymy live'a, bo Glitchet musi się naszykować. No po prostu pewnie musi się naszykować Glitchet i polecam mieć przed komputerem swój telefon i włączyć na telefonie właśnie live'a. Na przykład jak teraz zrobiłem i czytam wasze komentarze. Dobra, no to kończymy i widzimy się na